Tak przebiega proces czyszczenia filtra D P F do Opla Astra cztery jeden siedem z dwa tysiące jedenastego roku. Najnowocześniejsza w Polsce technologia regeneracji filtrów cząstek stałych, D P F, F A P i katalizatorów. Jedyna w pełni ekologiczna i skuteczna metoda na pozbycie się problemów z zapychającymi się filtrami. Usługę wykonujemy w jeden dzień. Udzielamy dwuletniej gwarancji. Zapraszamy na stronę filtry myślnik D P F myślnik F A P kropka P L. Masz pytania? Zadzwoń siedemset dwadzieścia pięć osiemset trzy osiemset trzy.